Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak fajna może być zabawa z balonami. Najpierw wykonamy mały eksperyment, a na koniec przygotujemy latające koło z kilku balonów. Zaczynajmy! Zobaczcie, jak wytrzymały jest balon, gdy mamy kilka pinesek. Czy macie pomysł, dlaczego balon od razu nie pęka? Wystarczy nakleić kawałek taśmy. Teraz czas na koło z balonów. Łączymy je taśmą dwustronną. I z pomocą rodziców włączamy suszarkę. Na koniec pozdrawiam wszystkie dzieci z przedszkola Miś Uszatek we Wrześni wraz z ciociami. Zbliża się koniec roku szkolnego, dlatego wszystkim dzieciom życzę udanych i bezpiecznych wakacji. Do zobaczenia!